Siema, cześć i czołem, z tej strony Łukasz ze sklepu Biegacza w Katowicach. Przez ostatni miesiąc miałem okazję testować nowego Wildhorse'a sześć od Nike i dzisiaj podzielę się z Wami swoimi wrażeniami. Zapraszam. Zacznijmy od amortyzacji. To pierwsza i bardzo ważna zmiana względem poprzedniego modelu. Mamy tu zastosowaną piankę React, którą znamy głównie z modelów asfaltowych marki Nike. Przyznam szczerze, że pianka dawała mi dużą wygodę, zwłaszcza podczas długich, spokojnych wycieczek biegowych w górach. Jest miękka i komfortowa, a jednocześnie dająca dużą dynamikę i sprężystość. Doceniłem to zwłaszcza, kiedy chciałem przyspieszyć, nie czułem w żaden sposób, żeby ta pianka mnie wyhamowywała albo sprawiała, że przyklejam się do podłoża. But posiada ośmiomilimetrowy drop, więc jest dosyć bezpiecznym butem, a dodatkowo ma też powiększoną ilość pianki z tyłu na pięcie, więc osoby zbiegające od pięty będą miały troszkę ułatwione zadanie i bardziej będą zabezpieczone podczas takiego zbiegu. Drugą istotną zmianą jest zmieniony krój cholewki. But nadal bardzo dobrze przylega do stopy, ale został nieco poszerzony z przodu przy palcach. Dzięki temu w trakcie długiego biegu albo po kilku godzinach biegu nie mamy wrażenia, że nasze palce są po prostu sprasowane. Niestety nadal nie jest to but dla osób z szerszym profilem stopy, więc tęższe osoby mogą czuć, że but jest lekko przyciasnawy. Wspomniałem wcześniej o dobrym dopasowaniu tego buta. Odpowiada za to system linek Flywire, ale przede wszystkim zintegrowany język wewnątrz buta. Ja jestem wielkim zwolennikiem takiego rozwiązania, ponieważ sprawia ono, że but bardzo dobrze trzyma się stopy, nie ma problemu z zsuwaniem się ani przemieszczaniem języka na boki, a dodatkowo zwiększa nam się też stabilność, zwłaszcza podczas szybszych zbiegów. Przy takim rozwiązaniu czuć też, że stopa nie przemieszcza się do przodu, więc czujemy się po prostu dużo bardziej stabilnie, nawet w bardzo trudnym i technicznym terenie. But jest dosyć mocno ogumowany po zewnętrznej stronie, co zwiększa jego wytrzymałość, a dodatkowo zabezpiecza nas przed ostrymi, wystającymi elementami na trasie. Ale ważniejszą rzeczą jest materiał siateczki, z którego została wykonana ta cholewka, ponieważ, nie ukrywam, nie jest to najbardziej oddychająca cholewka na rynku, ale daje dosyć szybkie odprowadzanie wilgoci z zewnątrz, zwłaszcza kiedy but nam namoknie przez wpadnięcie do kałuży, czy jak będziemy biegać w deszczu. Zauważyłem to zwłaszcza podczas długich wycieczek biegowych, no niekorzystnych warunkach w Beskidzie Śląskim i Żywieckim, kiedy padało bardzo intensywnie. Mimo tego, że but nasiąkał dosyć szybko wodą, nie robił się ciężki, a tak jak wspomniałem, bardzo szybko odprowadzał tą wilgoć na zewnątrz razem z wodą z, z wnętrza buta, przez to nie miałem wrażenia, że w środku mi ta stopa po prostu chlapie oraz pływa. Warto też wspomnieć o nowym elemencie, który znalazł się w tym modelu, a mianowicie o materiałowym kołnierzu przy kostce. Ma on zapobiegać przed wpadaniem drobnych kamyczków albo elementów, które możemy spotkać na trasie. Bardzo dobrze dopasowuje się do kostki, więc nie było tutaj problemu z ocieraniem ani z takim odczuciem, że but jest luźniejszy.
Natomiast w momencie, kiedy materiał nasiąknie trochę wodą, yy, sprawa się nieco komplikuje, ponieważ wtedy już to przyleganie nie jest tak dobre i zdarzało się, że na trasie musiałem się zatrzymać, żeby ściągnąć buta i wyrzucić kilka drobnych kamyczków, które w międzyczasie zdążyły mi wpaść do środka. Ostatnim zmienionym elementem w nowym Wildhorse sześć jest jego podeszwa. Mamy tutaj mniejszą liczbę kołków porównując do Wildhorse'a pięć, natomiast są one nieco wyższe. Warto też zwrócić uwagę na rozłożenie ich, ponieważ przednia część buta ma kołki w kształcie spłaszczonego przodu i zaostrzonego tyłu, natomiast pod piętą mamy odwrotną sytuację, czyli ten przód jest ostry, a tył jest bardziej zaokrąglony. Mniejsza ilość klocków na powierzchni podeszwy sprawia, że błoto i brud nie przylega tak bardzo do niej, natomiast pamiętajmy, że no błoto błotu nierówne, więc nie zawsze będzie tak, że będzie to szybko odpadać albo że podeszwa będzie czysta. Takie rozwiązanie i umieszczenie kołków ułatwia i zwiększa przyczepność na podbiegach, a dla osób przetaczających stopę od pięty ułatwia również zbieganie, dzięki czemu czujemy się bardziej bezpiecznie i stabilnie. Natomiast w moim przypadku, czyli osoby, która biega na śródstopiu, na płaskich odcinkach, a także na podbiegach, but sprawował się bardzo dobrze. Ta przyczepność była dobra, wrzynał się w, to, w tą powierzchnię i nie miałem problemu z ujeżdżającą stopą. Natomiast przy zbiegach, gdzie ja ląduję raczej na śródstopiu, problem pojawił się zwłaszcza na mokrej i płaskiej skale. Ze względu na bardziej wygładzony przód tych kołków, no nie czułem się do końca stabilnie i zdarzały się momenty, że musiałem mocno i czujnie zbiegać, żeby nie zaliczyć gleby. Nie mogę też zapomnieć oczywiście o płytce, która jest zamieszczona pod śródstopiem. Nazywa się Rock Plate i ma nas zabezpieczać przed ostrymi elementami czy też kamieniami, które możemy spotkać na trasie. Ja to doceniłem zwłaszcza biegając po Beskidzie Śląskim i Żywieckim, gdzie jest bardzo dużo takiego luźnego terenu. Nie zdarzało się, żeby któryś z kamieni mocno wbijał mi się w podeszwę, jednak też pamiętajmy, że to nie są żadne mocne i wzmacniane płytki, więc przy ostrzejszych kamieniach możemy delikatnie poczuć, że coś nam się w to śródstopie może wbić. Podsumowując, Nike Wildhorse sześć to bardzo dobra propozycja dla osoby, która szuka buta komfortowego, wygodnego, a przede wszystkim bezpiecznego w trakcie biegu. Możemy go zabrać zarówno na krótkie letnie przechadzki w terenie crossowym, jak i na długie biegowe wycieczki w górach o każdej porze roku. Jest bardzo dobrą propozycją dla osoby, która szuka swojego pierwszego buta trailowego, dlatego warto wziąć go pod uwagę przy wyborze buta. Jeżeli mieliście już okazję biegać w nowym Wildhorse sześć, zachęcam Was do zostawienia poniżej w komentarzu Waszej opinii. Jestem ciekaw tego, jak Wam sprawdzał się ten but w trakcie biegu. Może jest zupełnie inaczej niż było u mnie. Natomiast jeżeli nadal macie jakieś dodatkowe pytania związane z tym modelem, zachęcam do odwiedzenia sklepu internetowego, a także do kontaktu z obsługą sklepów stacjonarnych, gdzie postaramy się odpowiedzieć na wszystkie nurtujące Was pytania. Na razie to tyle, do zobaczenia na szlaku. Będzie? Kolana mi się spociły całe. O, ale się zostałem. Ile to dzisiaj trwało? Godzinę. No to nieźle, powiem szczerze.